Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Możecie napisać, ile razy powiedziałam ojojoj, bo pewnie dużo razy. Cześć, witam Was już w szóstym odcinku z Octotaty. Mm, tak, właśnie czeka na nasz Scarlett, z którą mieliśmy spotkać się przy zbiorniku. Znaleźliśmy już wszystkie, całą dwójkę swoich dzieci. Mm, a teraz idziemy w końcu na spotkanie ze swoją żoną. I będziemy mogli chyba w końcu wrócić do domu z tego oceanarium. Akwarium. Dobrze, więc idziemy tędy. Boże, Scarlett, jak ty tam weszłaś? O Boże, ile schodów. O, dobra, udało się. <gasps> Mogę założyć te buty? Nie mogę? O, szkoda, ale by śmiesznie było. Hmm, a co mamy? A tu w szafkach? A tu coś widzę w szafce. Zapewne krawat. Kurczę, nie to, zostaw. O! Noga mi troszeczkę blokuje dojście. No co ty robisz, Oktotato? Proszę cię, naprawdę, byś naprawdę mógł w końcu być normalnym ojcem. Bo ja tam wejdę. Nie, Oktotato, ja cię proszę, nie możesz tak robić. Odejdź. No kurczę. Bo ja tam wsadzę zaraz nogę, żebyś nie mógł tego zamknąć. Nie, no po prostu ile tu się można z drzwiami męczyć. Ja już cierpliwości nie mam. O! O, jeden z trzech? Aha, to w sensie tak jakby teraz mogę znaleźć trzy, czy... O co chodzi? No to teraz będziemy wszystkie szafki po kolei otwierać. Mamy rewizję pracowników, przeszukania. Podobno jakieś nielegalne środki tutaj wnoszą do pracy. <laughs> Co my tu mamy? O, tutaj jakieś pokazy są. Już, kochanie Scarlett, biegnę do ciebie, moje ty słoneczko.
You fell into my trap!
Co?
Octopus!
O, jesteśmy nadzy!
You won't run this time.
Ale mu się nóżki trzęsą, ale przecież wyglądała jak nasza żona z bliska.
No.
Jak mogę się nie poznać?
How many others are there?
Okto tato, okulary chyba powinieneś nosić.
Why is everybody It doesn't matter. Go back where you belong.
On nas, on nas tu wyrzucił?
Goodbye, octopus. I'll tell your family the bad news.
I co teraz? Ale my jesteśmy śmieszni. Jak my mamy się wydostać? Jesteśmy nadzy. <laughs> Będziemy siać zgorszenie.
Why is the boat stopped?
A co to?
Where's the captain?
To jakieś nasze takie wspomnienie?
You know him. Probably taking a shower.
Gdzie my jesteśmy?
In the middle of a rainstorm?
O! Aha, dobra. Dobra, to teraz tak jakby z naszego oceanarium przenieśliśmy się na statek. Dostań się po cichu do środka. Ojej, po cichu, tak? Aha, no to świetnie.
What is that?
Ale tu jest ślisko. No idź, idź. Dobra, wydaje mi się, że może to być jakieś takie wspomnienie, może coś bardziej typu jak dostaliśmy się tutaj do normalnego świata i żyjemy z naszą żoneczką.
Was that a sea monster?
Nie, to nie potwór, to tylko ja.
Ah, a little joke keeps me up that extra seventeen hours.
Ojej. Ej, ja nie chcę nic mówić, ale czy to jest właśnie nasz kubek, którym piliśmy w domu? Nie to. Staw to.
Hey, where'd my coffee go?
O, teraz jesteś, jesteśmy bardziej żywotni. Eee, on się na nas patrzy. Dobra, już, już nas nie widzi. Aha, nie zauważyłam, że tutaj była drabinka. O. Coś, czego najbardziej nienawidzę w tej grze, czyli wchodzenie. A gdzie ja ogółem muszę się dostać?
Our net profit went up. Good one.
Hmm.
What? Net profit? I meant because of
No ale oni mnie widzą. O Boże. Tutaj? Muszę... No i świetnie, już jestem przyzwyczajona do tych odpadających wiecznie gałek. Co, mam iść na górę? O matko jedyna. Oni się na nas patrzą. Jak ja mam przejść niezauważenie? Nie!
Well, are you a girl or a boy?
Dobra, chyba jednak nas nie widzą. Bierz tą nogę, prawie za burtę wleciałam. Nie, nie tędy, tu jakiś pan się na nas patrzy. Znaczy, nie patrzy, ale sobie tu stoi. Tu? Dobra, dostałam się, uff. Znajdź jakieś przebra... Czy tam się myje jakiś pan?
Poseidon, that song's gonna be stuck in me head for years.
No szkoda, że nie mogę do niego wejść. <laughs> Na chwilę, gdzie jakieś ubranko mogę znaleźć? No tutaj chyba. Nie, tu są banany. A to co to? To krawat? Czy... No kurczę, jaki ty masz problem z tymi drzwiami, Octotato. Nie, to klucz. Aha, i może tu są ubrania. Ale ubrania trzymane na klucz i na kłódkę? To co to są za ubrania? Ze złota? O, jacy my przystojni. Idź do pokoju kontrolnego. No i co?
Watch out, slippery out
I... No właśnie widzę, że ślisko i co? I ci ludzie tak się nabrali? No kurde, zostaw te banany! A gdzie jest pokój kontrolny? Nie ma tutaj go? Matko jedyna, co tam się dzieje? Octotato, chodź.
Oh, the captain told me a real stink.
Hmm.
What was it?
No proszę cię, Octotato, idź.
Why? Hey, new guy!
To get to the other side.
You aren't going anywhere till the deck is swabbed and the anchor's hoisted.
No naprawdę?
Consider
Muszę wyczyścić podkład? No dobra, już jestem... Ale złap to. Ja już jestem nauczona, ja już w domu tyle razy musiałam sprzątać, że... Ale nie to, może nie tą końcówkę.
I hope I don't see any octopuses.
Chociaż też może być.
I just...
Ja sprzątam szybciej niż oni.
so much.
Jeszcze tu. No ale to tak wszędzie? Muszę posprzątać?
I think I saw a woman.
Jeszcze tam?
I can't remember the last time I saw
Ojej, jakbym tak teraz wyleciała.
Cracking unsafe to us.
To mi się załamała chyba. Wytrzyj. Dobra.
You can really stop calling us sailors.
I jeszcze będę musiała kotwicę podnieść.
I? Do you see any sails on this boat?
O.
I guess we could be called engine boat
O, dobrze.
That's terrible feeling.
I muszę teraz podnieść kotwicę. Kotwicę widziałam gdzieś tutaj była. Chyba tu. Mhm, tak, dobra. Co to jest to? Co ja mogę z tym zrobić?
Lost fish right here.
Hmm. Puść to. Nie, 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 nie. To zostawimy w spokoju. Idziemy tu. Nie, tak? Kręć.
ninety-nine bottles of grog on the wall.
Bob.
Aha!
ninety-nine bottles of grog.
Bob!
Aha, nie, nieistotne.
We've come a long way from that. Let's not stereotype ourselves.
Hmm.
Yeah.
Dobra, chwila. Puść to.
That's fine. Uh, please, Move your peg leg so I can swab the poop deck.
O! Udało się. Wciągnęliśmy kotwicę. Jesteśmy idealni. Teraz możemy iść do pokoju kontrolnego. Matko jedyna, to kotwica to zaraz chyba kogoś zabije. Przepraszam. <laughs> Jak tu jest ślisko. Tu?
Smell an octopus.
Ej, widziałam tego typa tam na górze. To chyba już tutaj zaczęła się nasza historia. Wspólna. Mogę to za... No co wy gadacie?
Glad to see you out of the shower. Can you get to the helm and get us out of the storm?
No i stałam się kapitanem. E, muszę iść wyciągnąć nas z tego sztormu? No dobra. No nie wierzę, no co wy gadacie? Że stałam się kapitan... Nie, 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 ale bym wypadła.
Thought I saw somebody sneaking around the front of the boat. Could be my eyes playing tricks in all this rain.
Ojej, nie tak. No nie, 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 nie. Tutaj. I idziemy na górę. Kapitan przyszedł. <laughs> Ja nie wierzę. Już próbuję. Próbuję. No nie, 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 nie. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Możecie napisać, ile razy powiedziałam oj, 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 bo pewnie dużo <laughs> razy. Tu. Wejdź. Dobrze. Nie, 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 nie. Po prostu tam idź. Ja cię proszę, Octotato. Choć jak spadniesz, to ja się załamię. Tędy? Nie tędy? Ej, powiesz mi, którędy idzie się do pokoju kontrolnego? Nie? A to pewnie kapitan tam się myje. Nie? O kurde. To było niekontrolowane. Idź do pokoju kontrolnego, ale gdzie ten pokój jest? Tylko najpierw muszę się znów przebrać. O.
Glad to see you out of the shower. Can you get to the helm and get us out of this storm?
Oczywiście, że złapię za stery. Jakbyście mi jeszcze powiedzieli tylko, którędy mam iść, to byłabym przeszczęśliwa. No muszę iść. Ta... Aha! To było tak blisko, a jednocześnie tak daleko.
I thought I saw somebody sneaking around the front of the boat. Well, it could be my eyes playing tricks in all this rain.
Traf tą nóżką tam. Kto tato? Ja cię, ja cię proszę, ludzie się patrzą. A ty robisz siarę. No dobrze, bo po prostu już tam jak byliśmy w oceanarium, byliśmy trochę bardziej wprawieni w chodzeniu, bo tu dopiero się tego uczymy, tak? O to chodzi. Dlatego idzie nam tak ciężko. No żeż kurde, wyjdź tą. Nie! Co jest?
The captain's back, thank goodness.
The boat, Captain, hurry!
Dobrze, muszę zrzucić śmieci z mapy. A. Dobra, szybciej niech to schodzi, te śmieci.
Somebody
On jest, on jest upośledzony dzisiaj jakiś, naprawdę.
That new cook on board? I heard he's a real piece of work.
Uff.
I asked him for sardines and he threw a pineapple at me.
Dokładnie, niezłe ziółko z niego. Stwierdzam, powinniśmy go jak najszybciej wyrzucić z roboty.
Well, I asked him for pineapples and he kicked me in the stomach.
On się nie nadaje. O, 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 spadnij. Proszę. Nie, nie rób mi tego. O, nareszcie. Uruchom silniki statku. To tutaj? Tak? Nie to? Kurczę. Nie. Ale pioruny i grzmoty. Aha, dobra.
We're moving again. Train the ever-flowing beard of
Ej, to jest Scarlett! Kim jest ta kobieta? Czy ja kieruję? Właśnie? Co, mam iść do niej? Tak, mam sprawdzić, co to mamy tutaj za nielegalną osobę na statku?
Is it just me, or did the captain seem jigglier than usual?
Giętki niż zwykle. No troszeczkę... Troszeczkę jestem bardziej giętka, <laughs> to fakt. Ja mam ewidentny problem z wchodzeniem po schodach. I to bardzo duży problem. O! Udało się. Którędy ja mam tam wejść? Nie, nie tędy. Och, Octodad, proszę wceluj tymi nóżkami. No wejdź tam. Och, jaki ty jesteś po prostu, no. Ty to robisz złośliwie, wiesz? Co to? Aha, dobra. Rozbij w jakiś sposób skrzynię. Aha, aha, no tak, bo blokowały mnie skrzynie, a ja tego nie zauważyłam. Dobra, co to? Co ja robię? No. Aha, dobra, a ja się męczyłam po prostu, żeby tam wejść. Teraz możesz puścić i puść również to.
Whoa, watch out!
Co? Co się dzieje? Teraz możemy przejść. Droga pani, kim pani jest? Chciałaby pani zostać naszą żoną? Dzień dobry.
The captain! I'm sorry for stowing away. Please don't throw me overboard.
Oczywiście, że pani nie wyrzucę.
Really? Well, now we're both in trouble. Who are you then?
Aha, powiedziałam jej, że nie jesteśmy kapitanem?
<laughs> Aren't we a pair? Say,
Is the octopus here?
Ona wie, że jesteśmy ośmiornicą?
he's been watching for stowaways the whole voyage.
Aha, muszę z nim porozmawiać.
Something is different about you, Captain.
Nie, no wydaje ci się. Masz jakiś problem? A? Bo cię zwolnię.
Hmm. If you really are the captain, then dance the captain's jig.
Oczywiście, że jestem. Jaki taniec? Tu, tu, tu.
Such move.
Widzisz? Widzisz? <laughs> Aha, no dobra, no zatańczymy. <laughs> Nawet reflektory na nas świecą.
Fine jig.
No wiadomo, że świetny taniec.
But can you tie a sheepshank knot?
Eee, węzeł skrótowy? A jak to się wiąże? Mam to tak obkręcić? Nie?
What kind of knot is this?
No, e,
You are not the captain.
no jak nie jestem?
Even human!
Hey, big guy. Yeah, you.
O, żona nas ratuje. Znaczy jeszcze nie nasza żona, ale przyszła żona.
Before you kick me off, can I ask you some questions about the war?
Na temat wojny.
Well,
Strąć... Muszę go strącić ze statku.
I have some strong opinions.
Wejdź tam. No to ci on mi żonę zaraz wyrzuci. Wejdź tam, wejdź tam.
Some people
Ratuj żonę. To jak ty w takim... Jak ty będziesz w ten sposób żonę ratował, to po prostu ja nie wiem.
international. Some people are wrong.
To my nigdy ślubu nie weźmiemy w tym tempie.
Cod are deadliest fish in the sea.
Daj tą nogę, daj.
Go on.
Dobrze. Dobrze. I co ja mam zrobić? O! To pa! Było miło cię poznać.
Curse you, octopus!
To znaczy fajnie, bo tak jakby właśnie z tej strony wiemy, jak, jak zaczęła się ta nasza historia z panem kucharzem i jednocześnie z naszą żoną.
That was a close one. That man is okay.
Przyszłą w tym momencie jeszcze.
All right, all right. So what about you, mystery man?
Who are you? Well, someday I'll get an answer out of you.
No do tej pory chyba nie dostała jednak.
Would you care for a dance?
O, tak wśród rybek. No romantycznie. I co on kuźwa ma tam silnik, czy co? Jak on może tak szybko płynąć? Widzicie, jak on tam zachrzania tymi nóżkami? O, o, nawet dał jej czapeczkę kapitana, o Boże. <laughs> Jak się obrócił. O, słodziaki. Fajnie, przynajmniej w ten sposób poznaliśmy tak jakby całą historię poznania się i tego wszystkiego. Dobrze, i właśnie skończyliśmy swoją przygodę na statku i wróciliśmy z powrotem do oceanarium. Teraz zapewne będziemy próbowali się właśnie z niego wydostać i spotkać się ponownie z, z naszą rodzinką, ale to już będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to możecie zasubskrybować ten kanał, jeżeli jesteście nowi, dać łapkę w górę i skomentować, to będzie mi motywowało do dalszego nagrywania. Ehm, a, i również w opisie macie link do donate'ów, gdzie możecie wpłacić mi nawet taką symboliczną złotóweczkę na lepszy sprzęt do nagrywania, albo na przykład wpłacając możecie napisać, jaką grę chcielibyście zobaczyć i w ten sposób dorzucać właśnie do danej gry, którą będę mogła nagrać na swoim kanale. I w takim razie do następnego. Cześć!